Cześć, witajcie, ja jestem Dariusz, to jest kanał Przebudzonko Ścieżki Wolnej Woli. Nagrywam dzisiaj z wypadu terenowego, a to dlatego, a nie z mojego domowego studio, że mam do przekazania pewne informacje, aktualizacje wiadomości i nie chcę z tym czekać. Chcę się tym podzielić, bo jedna z tych informacji jest dla mnie naprawdę super ważna. Zatem zacznijmy. A dopiero co robiłem materiał odnośnie zaćmienia, które będzie miało miejsce za dwa dni, czyli ósmego kwietnia. No i, no i jak wiecie, wtedy podczas zaćmienia ta granica między światem naszym, fizycznym, tym poziomem, a światami bardziej subtelnymi, energetycznymi, astralnymi, będzie cieńsza. Ta granica będzie cieńsza. Zatem jest to dobry czas na medytację, puszczanie intencji, manifestację, kreację, przyciąganie i tak dalej. No i wtedy również CERN ma zamiar odpalić zderzacz hadronów, który w zasadzie w swoim działaniu jest otwieraczem portalu. Zatem nie dziwi mnie wybór akurat takiej daty, która pokrywa się z zaćmieniem, żeby zrobić taki eksperyment z otwarciem, no bo wtedy zderzacz będzie miał po prostu ułatwione zadanie. Co z tego wyniknie, nie wiem, tak tylko po prostu informuję, ale to jest jeszcze informacja, którą gdzieś tam pewnie słyszeliście, bo się o tym w miarę mówi. Natomiast zdecydowanie mniej wiadomo o tym, że oddział Etortan ponownie przybył na naszą orbitę. Etortanie są rasą wysokich szaraków, teoretycznie, teoretycznie pozytywnych, będących częścią Federacji Galaktycznej, ale no, w praktyce opinię mają szemraną. Jeżeli oglądacie moje aktualizacje, to doskonale wiecie dlaczego. I przybyli tutaj po to, aby spotkać się tutaj na Ziemi, na Antarktydzie ponownie z przedstawicielami kontrolerów Ziemi. Po co? Wytłumaczyli, że to spotkanie ma na celu dopilnować, by w tym czasie zaćmienia nie było, nie było tutaj na Ziemi organizowanych przez jakieś te różne podziemne iluminackie grupy żadnych rytuałów, wskutek których mogliby ucierpieć najmłodsi, że tak to ujmę, żeby nie było żadnych ofiar. No, brzmi to szlachetnie, tak w teorii, ale w praktyce niespecjalnie Etortanom wierzę i spodziewałbym się bardziej, jakby byli raczej honorowymi gośćmi podczas e, tego typu wydarzenia. To tylko, to tylko jednak takie drobne informacje początkowe, bo teraz chciałbym Wam powiedzieć o tym, e, co tak naprawdę właśnie mnie skłoniło, żeby już tak spontanicznie nagrywać. A główna informacja, którą chciałem się podzielić, to to, że wygląda na to, że będziemy mieli ponowną szansę na otwarty, masowy kontakt z Taygetanami. Już tłumaczę po kolei, o co chodzi. Jak wiemy, na naszej orbicie okołoziemskiej znajduje się wiele różnych statków należących do wielu różnych ras i cywilizacji. Taygetanie mają tam swój statek Toleka, który ma tysiąc siedemset trzydzieści pięć metrów długości, a także dołączyło do niego ostatnio kilka innych, mianowicie statek zaopatrzeniowy Saska jeden, jak również statek typowo bojowy Czujny Orzeł. Dołączyło także kilku nowych członków załogi ze swoimi myśliwcami, czyli zwiększa się zarówno liczba samych statków, jak i Taygetan. Ale ta liczba zwiększy się wkrótce jeszcze bardziej, ponieważ dołączy do nich również statek klasy Alcyon. Klasa Alcyon to są największe statki, jakie posiadają Taygetanie. Sama nazwa nawiązuje do najjaśniejszej gwiazdy w gromadzie Plejad, czyli właśnie do Alcyon. I statek ten ma zająć się monitorowaniem gwiezdnych nasion tutaj na Ziemi i zapewne ma wiele także innych różnych zadań, ale jak się dowiedzieliśmy, wśród tych zadań znajduje się także wznowienie właśnie tego otwartego kontaktu z ludźmi na Ziemi. Bo obecnie Taygetanie nie rozmawiają chyba praktycznie z nikim. Gosia czy Robert z Hiszpanii mają kontakt nawet nie tyle z Taygetanami, co ze Swaruniankami, bo rozmawiają przecież z Ateną i z Jazji, a one są Swaruniankami, nie Taygetankami. Być może z kimś tam jeszcze Taygetanie jako tacy rozmawiają, bo przecież nie każdy, z kim prowadzili rozmowy, ma kanał na YouTubie i nie każdy się tym kontaktem dzielił. W większości przypadków to był kontakt całkowicie prywatny, niejawny. No ale tak czy siak, nowa załoga, nowi ludzie, nowy kontakt. Projekt Pierwszy Kontakt, który był realizowany w dwa tysiące ósmym roku do jakoś tak dwa tysiące piętnastego, polegał na tym, że wielu Taygetan wchodziło w nasze sieci społecznościowe, rozmawiając z zupełnie z przypadkowymi ludźmi, nie jakimiś, wiecie, wybranymi. Nie chodziło o to, że robimy sobie jakichś wybrańców i z nimi się kontaktują. Po prostu rozmawiali z kim popadnie, ze zwykłymi ludźmi, nie z przedstawicielami rządów, naukowcami czy coś takiego. To nie działa, to już sprawdzali, to kompletnie nie działa. Zależało im na zbadaniu gotowości zwykłych ludzi na otwarty kontakt. Jakie jest w ogóle zainteresowanie tymi sprawami pozaziemskimi, kosmicznymi.
Wnioski nie były zbyt optymistyczne. E, ogólnie o tym pierwszym kontakcie i tych wnioskach odsyłam do innego materiału, który gdzieś podlinkuję w komentarzu pod filmem. No i cieszę się, że no teraz mamy, można powiedzieć, my jako ludzie kolejną szansę się wykazać. Trochę czasu od tamtego projektu minęło. Myślę, że nasza świadomość się nieco w tych tematach kosmicznych rozwinęła i może to teraz wyglądać nieco inaczej. Różnica podstawowa w tym kontakcie, jaki będzie teraz w stosunku do tego, jak wyglądał projekt Pierwszy Kontakt, polega na tym, że wtedy Tajgetanie mówili, kim są. Przedstawiali się jako istoty pozaziemskie i domyślam się, że dla takich przypadkowych ludzi, którzy nie są za bardzo zainteresowani kosmosem, są bardziej w tej mentalności, powiedzielibyśmy trzy D systemowej, no to dla nich to było albo jakiś żart, albo uznali, że ktoś jest głupi, więc nie byli tym zainteresowani. To ich zrażało. Natomiast teraz Tajgetanie mają nie informować o tym, kim są. Czyli nie będą mówić ludziom, że hej, my jesteśmy tutaj Plejadianami z systemu gwiazdy Tajgeta, chcemy porozmawiać. Nie, nic podobnego. Teraz to będzie kontakt niejawny. Mm. Można się spierać, czy to dobra, czy niedobra decyzja, ale w pełni uzasadniona. Ja, ja z jednej strony bym chciał, żeby to było takie jawne i oficjalne, ale z drugiej strony rozumiem decyzję i na logikę jest ona lepsza, bo jestem pewien, że znalazłoby się wielu ludzi, jakichś, wiecie, yy, śmieszków, cwaniaczków, yy, którzy by się podszywali. Podszywali i udawali, że no my tutaj jesteśmy istotami, my piszemy do ciebie, jak tam, co tam, jesteśmy na orbicie i ha, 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 że kogoś udało się wkręcić. I to jest ważne, że gdybyście mieli jakiś taki kontakt, ktoś by się przedstawił jako człowiek pozaziemski, to raczej bym w to nie wierzył. Jeżeli miałoby dojść do takiej weryfikacji, że dany rozmówca faktycznie jest na przykład z załogi Taygetan, no to taka weryfikacja nastąpiłaby poprzez kanał Swaru Official, czyli kanał Marii Swaru, albo może też przez kanał Cosmic Agency Gosi, ale to byłoby zweryfikowane w ten sposób. Na słowo nikomu bym po prostu nie wierzył. I to jest właśnie ważne, żeby nie dać się w żaden sposób wkręcać. Natomiast jeżeli się zastanawiacie, a jaką może mam szansę, żeby się na ten kontakt załapać, co trzeba zrobić? No nic nie trzeba zrobić, to nie jest coś za coś. Nie wiem, jakie są kryteria doboru. Może to będzie typowo na chybił trafił, na kogo padnie, na tego Benz, albo, albo może głównie ukierunkowane do Gwiezdnych Nasion. Ciężko mi powiedzieć.
Zapewne będzie to kontakt najszerszy w języku angielskim, może też i w hiszpańskim. Jeżeli ktoś się zastanawia, a co z Polską? Nie wiem, dotychczas Tajgetani po polsku nie mówili, może, może akurat teraz już mówią. Mm, natomiast podejrzewam, że Polskę mają gdzieś tam na jakiejś swojej kosmicznej mapce zaznaczoną jako, jako dość jasny punkt, jeśli chodzi o świadomość w tych tematach pozaziemskich i również w znajomości samych tych konkretnie treści od nich, od Tajgetan, ponieważ u nas akurat bardzo ładnie to się wszystko rozwija i świadomość idzie w górę. Zatem czy jakaś taka szansa na kontakt w Polsce jest? Pewnie jest. Mówię, nie wiem, spekuluję, ale szansa jakaś zawsze jest. Jak to się będzie dalej rozwijało? Nie wiem, jak coś będę wiedział, będę informował. Wszystkie te wytyczne, które przedstawiałem, że nie będą się ujawniać, to są wytyczne na ten moment. I o wszystkim decyduje królowa Alenym. I jeżeli zostanie podjęta decyzja, że teraz zrobimy to w sposób jawny, czy coś takiego, no to tak będzie. I cała sprawa napawa mnie dużym optymizmem, ponieważ to jest nowy wiatr w żagle i w zasadzie kolejny rozdział. Kolejny rozdział niezwykle czegoś istotnego, bo bezpośrednich kontaktów ludzi i ludzi pozaziemskich. Tyle w tym materiale. Napiszcie, co o tym myślicie. Ja jestem bardzo podekscytowany. Nie chodzi o to, że ja liczę na kontakt. Jakby, jestem otwarty, tak, jakby się mi tak y, złożyło, no to bardzo chętnie, ale jeżeli nie, też w porządku, też w porządku, bo tych źródeł wiedzy już mamy teraz i tak na tyle sporo, że wiele pytań, które byśmy prywatnie zadawali, i tak pewnie by się z tym y, pokrywało, więc taka chęć, że ja, ja chcę rozmawiać akurat ja, ja, ja ze mną, to bardziej płynie z ego niż z faktycznej potrzeby tego kontaktu. Dobra, trzymajcie się, do następnego i cześć!